Halo, halo, kochana dziewczyno, dzień dobry bardzo, tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i dzisiaj w podcaście Fitness dla ambitnych kobiet będziemy mówiły o tym, dlaczego ten pierwszy trening jest najtrudniejszy, czyli jak wrócić do treningów, gdy miałaś przerwę lub gdy zaczynasz trenować. Także, jak zawsze, warto jest się przywitać w komentarzu i dać znać, jak się masz i przechodzimy sobie właśnie do całego podcastu Fitness dla ambitnych kobiet. I moja droga, najtrudniejszy trening to jest ten pierwszy, ale właśnie on zmienia wszystko. Nie musisz mieć idealnego planu, wystarczy, że ruszysz już dzisiaj. I to jest ważna rzecz, czyli witaj w podcaście Fitness dla ambitnych kobiet, bo dzisiaj pogadamy sobie o tym, jak wrócić do treningów po przerwie albo po prostu zacząć, nawet jeżeli czujesz, że nie masz formy, siły czy motywacji. No i ten odcinek to konkret, nauka, praktyka po to, żebyś nie musiała czekać na idealny moment. No i moja droga, zaczynamy. Po pierwsze, dlaczego nam tak trudno jest zacząć? Nie? Czemu nam jest tak trudno zacząć ćwiczyć? No i z badania Uniwersytetu Stanforda z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wynika, że im dłuższa przerwa od aktywności fizycznej, tym bardziej rośnie lęk przed powrotem. Nie dlatego, że ciało zapomniało, jak się ruszać, tylko dlatego, że mózg przewiduje wysiłek i go unika. Najczęstsze blokady kobiet, które zaczynają od nowa, to ja nie mam czasu, ja nie mam siły, ja nie mam sensu, to nie ma sensu. I tak to przerwę, muszę schudnąć, zanim pójdę poćwiczyć. I to nie są fakty, to są takie myśli automatyczne, które mózg generuje, żeby chronić się przed dyskomfortem. Czyli to nie są fakty, to są takie myśli automatyczne, które mózg generuje, żeby chronić cię przed dyskomfortem. Ale prawda jest taka, że ruch redukuje stres, reguluje hormony, przywraca energię, zanim jeszcze zmieni twoje ciało. I tutaj badania z The Journal of Behavioral Medicine z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku potwierdzają, że nawet piętnaście minut umiarkowanego ruchu dziennie poprawia samopoczucie już o dwadzieścia procent po tygodniu praktyki. I moja droga, takie trzy etapy powrotu do aktywności. To warto jest wiedzieć i zastosować w praktyce przede wszystkim. Po pierwsze, zbuduj rytuał, a nie cały plan. Czyli zaczynaj, nie zaczynaj od trzech treningów tygodniowo po godzinie, no chyba że już jesteś u mnie w programie, to jak najbardziej to jest świetna, świetna metoda, natomiast my mamy fajne systemy działające wokoło. Ale jak już jest, wiesz, taka świeżynka, że w ogóle bardzo dawno nie ćwiczyłaś, czy jeszcze się nie zdecydowałaś właśnie na to, żeby się mocno za to zabrać, tylko tak małymi krokami chcemy właśnie zacząć, to po pierwsze zacznij od rytuału ruchu, czyli pięć minut rozciągania przy porannej kawie, czy dziesięć minut spacer po pracy, czy jeden trening z ketlami.
I to nawet takie proste, małe rzeczy. I to jest taka zasada pięciu minut, czyli nie musisz robić wszystkiego, zacznij od czegokolwiek. Zacznij już dzisiaj, nie czekaj na idealny moment. No i jako przykład, jedna z moich klientek Basia, która miała wtedy czterdzieści cztery lata, mama dwójki dzieci, mówiła: ja nie mam siły. No i zaczęłyśmy od dziesięciominutowego takiego prostego rozruchu codziennie. I po trzech tygodniach już sama dodała sobie trening. Już mówi, dobra, ja już jestem silna, teraz mogę sobie wchodzić na plan i właśnie trzy treningi tygodniowo robi. I ma więcej energii, sama mówi, niż jak miała dwadzieścia lat. Także warto jest to robić. Drugi etap to wróć do podstaw, bo twoje ciało pamięta i nie musisz zaczynać od ciężarów czy skomplikowanych ćwiczeń. Skup się na wzmacnianiu, wzmocnieniu core, czyli właśnie brzucha, pleców, na nauce takich poprawnych wzorców ruchowych, jak przysiad, jak martwy ciąg, jak swingi, później będą kliny, presy i spokojnym budowaniu kondycji od nowa. No i ciekawe, co tutaj mówi nauka? No, z badań Frontiers of Psychology dwa tysiące dwudziestego roku po dwóch, trzech tygodniach regularnego ruchu, czyli trzy razy w tygodniu, ciało odzyskuje nawet osiemdziesiąt procent wcześniejszej siły mięśniowej, czyli to, co mogłaś wcześniej stracić. Bardzo szybko to wraca, szybciej niż ci się wydaje. No i jako przykład Weronika, pięćdziesiąt osiem lat, wróciła do treningów po roku przerwy i po sześciu tygodniach znowu nosiła zakupy bez bólu pleców. No i dzisiaj mówi, nie wierzyłam, że dam radę, ale teraz nie wyobrażam sobie dnia bez ruchu, bez ćwiczeń, tygodnia bez tych trzech treningów. I trzecia sprawa to sobie monitoruj i nagradzaj konsekwencje, nie perfekcję. Czyli nie liczymy teraz, że wiesz, ja tylko ćwiczę po to, żeby się odchudzić i nie liczymy właśnie tylko spadających spa- tych kilogramów, które spalasz, ale liczymy kroki, liczymy godziny snu, sprawdzamy, ile szklanek wody wypiłaś, ile zrobiłaś treningów, czy w każdym z posiłków miałaś białko. W taki sposób to działa dużo, dużo lepiej. No i nauka mówi jasno, to co mierzysz, tym zarządzasz. Czy wszystko, co mierzymy, ulega poprawie. Dlatego zacznij śledzić swoje nawyki, czyli kroki, chociaż takie sześć osiem tysięcy kroków dziennie. Ilość wody, dwa litry wypitej wody, to by była rewelacja. E, ilość snu, takie sześć, siedem, osiem, idealnie. No i warto jest sobie stworzyć taką prostą listę, gdzie zapisujemy te najważniejsze nawyki, czy po prostu zaznaczać każdy dzień, w którym o siebie zadbałaś i robisz coś dobrego dla swojego ciała. No i tutaj jako przykład Marta, trzydzieści dziewięć lat, księgowa, która mówiła, ja nie mogłam się zmobilizować. I zaczęła właśnie śledzić trzy proste nawyki w aplikacji, jak picie wody, jak trening i sen.
I po trzydziestu dniach schudła, wyobraź sobie, schudła dwa i pół kilograma, ale najważniejsze, odzyskała kontrolę właśnie nad tym, jak wygląda jej ciało, nad tym, jak się czuje. I moja droga, to jest właśnie to i to jest też możliwe. Poczekaj. Dobra. I tutaj to ważne jest, dzień dobry, bardzo ważne jest o tym, żebyś pamiętała, żeby właśnie o tym pamiętać, że nawet jeżeli dawno nie ćwiczyłaś, czy miałaś dużą przerwę, czy w ogóle zaczynasz od początku, to warto jest to zrobić. I tutaj, jeżeli czujesz, że chcesz w końcu wrócić do formy, bez presji, bez siłowni, ale skutecznie, to ja mam coś dla Ciebie. Umów się na darmową konsultację. Wystarczy, że wyślesz mi wiadomość konsultacja na Instagramie, najlepiej anna kropka sośnierz, czy na Facebooku Anna Sośnierz trenerka, czy wypełnisz prostą ankietę, którą znajdziesz w bio i umawiamy się już na konkretny termin. Wiadomo, że nie dzisiaj, ale w tym tygodniu jeszcze jesteśmy w stanie się spotkać. Pomogę Ci ułożyć Twój plan powrotu do formy krok po kroku. No i taka fajne podsumowanie i nastawienie, żebyś pamiętała o tym, że ruch to nie jest kara, to jest taki neurobiologiczny restart, to jest taka nagroda dla Twojego ciała, bo aktywujesz dopaminę i serotoninę, czyli właśnie czujesz się lepiej, poprawiasz wrażliwość insulinową właśnie przez to, że masz ukrwione i silniejsze mięśnie, obniżasz kortyzol, czyli ten hormon stresu, poprawia się jakość snu, zwiększa poczucie sprawczości i pewności siebie. I tutaj z badań Harvard Health Review z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku regularny ruch to najskuteczniejszy naturalny antydepresant. Warto o tym wiedzieć i sobie go po prostu dawkować każdego dnia. Nie musisz ćwiczyć długo, warto jest, żebyś ćwiczyła po prostu regularnie. I zmieniasz swoje ciało, ale tak naprawdę to twoje ciało zmienia twoje życie i czujesz się lepiej. I moja droga, to nie o perfekcję chodzi, to o to, żeby wstać i ruszyć się dzisiaj. Zrób pierwszy krok, zrób pierwszy spacer, włącz pierwszy trening. I moja droga, jeszcze tak na szybciutko chciałam Ci powiedzieć, jakie są takie trzy najmocniejsze korzyści z regularnych treningów. Po pierwsze, masz więcej energii, stabilny nastrój przez cały dzień. Regularny ruch poprawia wydolność mitochondrialną, czyli zdolność Twoich komórek do wytwarzania energii. Jako efekt mniej popołudniowych zjazdów, więcej siły psychicznej i fizycznej. I tutaj badania Harvard Health z dwa tysiące dwudziestego roku, drugiego roku mówią, pokazują właśnie, że osoby, które ćwiczą minimum trzy razy w tygodniu, mają o czterdzieści procent wyższą energię i motywację niż osoby nieaktywne. No i zamiast pić kolejną kawę, zrób chociaż dwadzieścia minut treningu, czy nawet idź na, na spacer na te dwadzieścia minut. To działa jak naturalny Red Bull bez skutków ubocznych.
Druga korzyść to jest lepsze samopoczucie i odporność psychiczna, no bo treningi obniżają poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, a podnoszą poziom serotoniny i dopaminy, dopaminy, czyli hormonów szczęścia i motywacji. Jaki jest efekt? Masz mniej napięcia, mniej zachcianek na takiego, wiesz, że na stres, więcej spokoju w głowie i lepszy sen. I tutaj z badań Frontiers of Psychology z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wynika, że regularna aktywność redukuje objawy lęku, obniża ryzyko depresji nawet o trzydzieści pięć procent, no bo ciało w ruchu to umysł w równowadze. I tutaj, kochana, jeszcze tylko jedna trzecia korzyść. Dłuższe, zdrowsze życie i młodszy wygląd. No bo regularne ćwiczenia zwiększają wrażliwość insulinową, poprawiają krążenie, chronią przed chorobami metabolicznymi. Jaki jest efekt? Masz mniej tkanki tłuszczowej, masz lepszą sylwetkę, młodszą skórę, mniejsze ryzyko zawału i cukrzycy drugiego typu. To jest piękna sprawa. Dziewczyny, w dobie, w której ponad sześćdziesiąt procent społeczeństwa ma nadwagę i otyłość, warto jest to sobie dawać, czyli ten ruch, zamiast się dręczyć i męczyć, bo wszędzie nam powtarzają, że po prostu umrzemy grubi i szybko po prostu będziemy krócej żyć od naszych dzieci. To warto jest sobie to powtarzać, że regularny ruch i robić to w praktyce. Regularne ćwiczenia zwiększają wrażliwość insulinową, poprawiają krążenie i chronią przed chorobami metabolicznymi. Bum, naprawdę rewelacja. Efekt: mniej tkanki tłuszczowej, lepsza sylwetka, młodsza skóra, mniejsze ryzyko zawału i cukrzycy drugiego typu. I tutaj z badań The Lancet z dwa tysiące dwudziestego roku. Już sto pięćdziesiąt minut ruchu tygodniowo wydłuża życie średnio o siedem lat. Czyli, kochana, już sto pięćdziesiąt minut ruchu tygodniowo wydłuża twoje życie o średnio siedem lat. Nie ćwicz, wiesz, możesz, wiesz, jaka jest twoja motywacja do ćwiczeń? To nie jest moja sprawa, ale warto jest mieć świadomość, że tu nie tylko chodzi o wygląd, ale chodzi o długość i jakość twojego życia. Więc, kochana, ważne jest, jeszcze raz, to nie perfekcja, to nie o perfekcję chodzi, nie o to, żeby wstać, bo chodzi o to, żeby wstać i ruszyć się już dzisiaj, żeby zrobić pierwszy krok, pierwszy trening, pierwszy spacer i dać swojemu ciału to, co ono potrzebuje. I tyle. Obserwuj podcast. Polecam. E, <laughs> obserwuj podcast Fitness dla Ambitnych Kobiet na Spotify, na Apple Podcast czy na YouTubie, bo tu uczę, jak zrzucić boczki, zbudować silne ciało i pokochać cały ten proces. No i jeszcze raz, że jeżeli chcesz, bym pomogła Ci wrócić do formy, to wyślij mi wiadomość konsultacja, właśnie w miejscu, gdzie słuchasz, słuchasz podcastu, czy na Instagramie anna kropka sośnierz. I zrobimy tak, żeby jeszcze końcówka tego dwa tysiące dwudziestego piątego była najlepszym czasem, jaki masz, a kolejne, żeby były jeszcze lepsze. Serdecznie dziękuję za Twoją uwagę, wspaniałego dnia, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym odcinku podcastu i do zobaczenia czy usłyszenia na konsultacji. Cześć! Wszystkiego dobrego!